To mówisz, że kasztelan złoty czterdzieści? To tanie.
No, u mnie w Lidlu.
To się opłaca, to naprawdę się opłaca.
No, tak.
Słuchaj, ja nie chcę ci nic mówić, ale już my nagrywamy komentarz. Siemanko wszystkim z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku. A, zaskoczyłem cię, Radek, zaskoczyłem, zobacz, złapałem, złapałem, siemanko.
No trochę, no. A ludzie.
A, mam cię, byku.
No.
Mamy dla was materiał z Bad Company dwa, przedstaw się, chłopie.
Y, Siemaneczko, z tej strony Radys dziewięćset trzydzieści, witam was w kolejnym filmie.
Tak jest. Nie chce mi się samemu nagrywać, nie chce mi się z bratem nagrywać, pokłóciłem się z nim, dlatego mam jeszcze Radka. Później jak Radek mi się znudzi, <laughs> znajdę sobie innego komentatora. Słuchaj, ma ludziska, zapewne widzicie materiał Bad Company dwa.
A.
Chcieliśmy dzisiaj z wami porozmawiać mianowicie o takim czynniku jak bazę rap, ra, i rape. Bazę rape, tak? Bazę rape.
Mhm.
Bazę rape. Zapewne wiecie, co to jest. Jest to przyciśnięcie przeciwnika do respa i nieumożliwienie mu wyjścia, tak? Dobrze mówię, Radek?
Tak, tak jest.
I mam do, do was takie pytanie, czy uważacie, że to jest nobowskie, że nie pozwalamy wyjść przeciwnikowi, czy to może świadczyć jedynie o słabości, słabości przeciwnika? Jak ty, Radek, uważasz?
A czy ja powiem ci tak, że y, tu bardziej moim zdaniem jest to słabość przeciwnika, że mm, pozwalają tak się przycisnąć. Tak mamy też, y, można powiedzieć też w Call of Duty, tak jak czasami są takie sytuacje na przykład na dominacji, że y, drużyna przeciwna nie potrafi ani jednej flagi przejąć, ani jednego punktu i to jest, no właśnie, to jest moim zdaniem y, od, że team jest słaby, że dają tak, y, nie potrafią zmienić sytuacji, nie?
Też. No, podpunkt A, B, C, prawda, spychamy do A.
Tak to z mojej strony wygląda. Mhm.
Ale wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że jeszcze nawet jak przejmujemy ich czołg, wiesz? Grając w Bad Company dwa, jak przejmiemy ich czołg, obrócimy się i strzelamy w ich respa, e, to jest naprawdę tragedia.
No właśnie.
Nie wiem, czy to powinni zmienić w Battlefieldzie, jak ty uważasz? Powinni zmienić, że jednak nagle przenoszą nas na drugą stronę jakoś.
Znaczy to jest tak, to, to chyba w F P S-ach ogólnie to jest we wszystkich teraz ten problem, bo to tak samo nie tylko w Battlefieldzie, też y, w Call of Duty i w innych tam mniejszych F P S-ach też były takie problemy z tymi respami, że nieraz było tak jak miałem w B F-a czy w koda, że y, przeciwnik respił mi gdzieś niedaleko mnie i mogłem go zabić. No po, powinno być to, te respy powinny być jakoś tak zrobione, żeby, że takie przerzucenie powinno być, że wiesz, że twój przeciwnik nie powinien od razu cię zabijać, nie? No bo to jest trochę głupota.
To jednak obwiniasz respy, a nie poziom przeciwnika, jesteś za respami.
No, trochę za respami, ale jeśli są takie, teraz mówię tutaj, te, mówię teraz o Call of Duty na przykład, jeśli są takie małe mapy, że, że przeciwnik się respi, no przy tobie, no to jest przesada.
No.
Z B, w B F-ie tego nie ma, bo są większe mapy, ale jednak respy powinny być tak dobrze, e, zrobione, żeby, żeby nie było takiej sytuacji, że no...
No, bo w Battlefieldzie, wiesz, pod krzaczkiem możesz na jeziorku się zrespić, prawda? A, w-, a, jednak, a jednak w kodzie nie ma, tam jest troszkę ciaśniejsza mapa, rzeczywiście jest problem.
No tak, no. Jest ograniczenie, no właśnie.
A najgorzej jest właśnie, jeżeli z-, prze-, zdobędzie się trzy punkty, wtedy jest losowy resp i nie daj Boże, zrespimy się za tyłem przeciwnika, co powoduje Masakryczne skutki. Także czekamy, ludziska, na wasze komentarze.
No.
Jak wy uważacie, czy baza rape rzeczywiście jest nobowskim? Bo na serwerach Battlefielda, jeżeli się gra, e, w, w, w ustawieniach admina pisze no base rape ban dwadzieścia cztery H. Tak mniej więcej taki styl, bo właśnie jak widzicie w tym materiale, właśnie to jest taki przykład porządnego, e, bazy rape, gdzie naprawdę dwunastu czy czternastu graczy, jeżeli nie potrafi wyjść ze swojej własnej, takiej jak można powiedzieć, dzielni, <laughs> to naprawdę jest problem, uwierzcie mi.
Hmm. <laughs>
Co nie, Radek, jak ty myślisz?
No tak, no to jest problem, no bo ym, jesteś ym, na swoim terenie, więc powinieneś nim jakoś potrafić zarządzać. Tak, dajmy na to ten jeden punkt na te trzy, no to to powinno być to, co team powinien mieć, no. To zależy już od teamu, bo są czasami, po, są czasami tacy gracze, co potrafią samemu zmienić oblicze y, meczu, tak? Zdarza się tak nieraz.
No zgadza się, ale nie daj Boże jeszcze trafisz na swojej, że w swojej drużynie masz sześciu, siedmiu snajperów, jednego, który lubi, lubi wąchać krzaczki, prawda, wiadomo o co chodzi.
No,
Porażka, totalna porażka.
no wiadomo, wiadomo, no.
Grałem wcześniej takie mecze i naprawdę są tacy ludzie i nawet zdolności nie, nie, nie pomogą, aby jednak przejąć ten punkt. Ja jestem też, ja jestem, nie wiem jak ty, jestem też takiego zdania, że jednak e, powinna być taka strefa e, mocno ograniczona, coś takiego jak w Battlefield trzy, tylko jeszcze bardziej z, z pojazdami, że tam nie masz prawa wejść za cholerę i masz możliwość wyjścia chociaż do tego punktu, ażeby go przejąć, żeby to jednak przyspieszyć dynamikę rozgrywki, bo nie jest naprawdę fajne wejście, wiecie, wiecie, takie wbicie się na respa i patrzenie i, jak, jak inni giną, nawet koleś się nie zdąży zrespić w domku, a już widzisz, że snajper tam na, <laughs> na niego czeka z celownikiem.
No tak. Tak, mhm. No, a później ktoś, no a później ktoś taką sytuację na YouTube'a, kiedy zabija sześciu typów, nie, wrzuca, no.
No.
Tak to właśnie.
Później łapki, ko-, łapki, komentarze i nie wiem, niektórzy właśnie mówię, uważają, że jest to jednak z, z, zła czynność, z, samo zło.
No.
Niektórzy uważają, że, że to jest dobra sprawa. Ja jestem z tego zdania, że base rape e, dobrą jest rzeczą, jednak dobrą pokazuje po prostu, wydaje się, słabość przeciwnika i trzeba go zgnieść do końca.
No tak, mhm.
Jeżeli się nie, mówię jeszcze raz, nie potrafi się wyjść czternastu ludzi ze swojej własnej bazy, sorry, to jest zaprzeczenie, co my robimy w tej grze.
Mm.
Taka, taka prawda jest.
No właśnie. No.
To inne zdanie trochę Call of Duty tam, to <laughs> zawsze jakaś uliczka się znajdzie po cichutku, można jeszcze się <laughs>
Tak. Jakoś, no, jakoś skitrać.
jakoś skitrać, tak. Co ciekawego jeszcze powiemy?
Hmm, co możemy ciekawego powiedzieć?
Desperados nowy, posmakuje ci?
No tak jak, tak jak mówiliśmy przed materiałem, że y, orężada, no i no nie da się tego pić, no.
<laughs> No. Orężada, orężada. pięć złotych. Jakie to wypiłem, to normalnie Helena orężada czerwona nie smakuje mi, naprawdę nie
Powiem tak, pełnoletnim widzom twoim oczywiście, y, już lepiej kupcie Lecha albo Kasztelana.
Ra Radek, ja sprawdzałem statystyki swojego kanału, wyobraź sobie, że blisko na cztery tysiące e, subskrypcji, średnia podanych wiekowych, tak jak podawali przy, przy ustawieniu swojego konta, osiemdziesiąt procent moich subskrybentów to jest przedział trzynaście siedemnaście, także Ty nie, nie promuj tutaj alkoholu, ty, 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 ty brutalu jeden.
Mhm. Słuchaj, ale to, to nie...
<laughs>
Dobra, ale słuchaj, to, to już nie, to nie zależy od ciebie. Musiałbyś, nie wiem, chyba na kanale napisać, że y, subskrybujcie tylko y, mając z osiemnaście lat.
No, bo to materiał jeszcze nagrywamy, to jeszcze dwudziestej drugiej nie ma.
No, no nie tylko ty, tak no.
Po pierwsze, po drugie osiemnaście lat.
No właśnie, no tak. O.
Ty wiesz, że znalazłem taki przepis na internecie, posłuchaj sobie tego uważnie.
<laughs>
Wyobraź sobie, że piwo Lech Shandy i Warka Radler to są piwa, które zawierają mniej niż trzy procent alkoholu.
Mhm.
Zgadza się, zgadzasz się, ludziska, zgadzacie się?
Tak? Mhm.
Ja, zgadzamy się. Słuchajcie teraz dalej. W momencie, kiedy na przykład weźmiemy takie to piwo, udamy się z kumplami na ławeczkę, wiadomo, bez fajurki, kulturalnie w pareczku i będziemy to pieli, pili piwo, wyobraźcie sobie, że Straż Miejska, policja nie ma prawa wam wlepić mandatu.
Mhm.
Wiecie dlaczego? Bo ustawa w Polsce, jeżeli chodzi o alkoholu publicznym, przewiduje, że picie alkoholu dopiero od trzech procent.
O.
A, zatkało.
A widzisz? Zobacz, ja tu się tak interesuję tym.
Także teraz, teraz Radziu, także zdróweczko, kulturalnie Leszek Shandy czy Warka Radler nie mają prawa po prostu wam wlepić mandatu.
Tak. Mhm. No tak to wygląda, no. Słuchaj, zaskoczyłeś mnie teraz, bo powiem szczerze, nie wiedziałem o tym.
Ale mogą wziąć na alkomat, co nie? Po, przy, po tym.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o kulturalnie, to możesz sobie siąść na ławeczce pod domkiem, wiesz, dresik.
Mm, tak.
Tak jest.
<laughs> Wiadomo.
Dobra ludziska, my będziemy się zbierać tym miłym akcentem. Bad Company dwa, temat bazy Rape, Warki, Desperadosa.
Mhm.
Będziemy nagrywać jeszcze dla jakiś inny komentarz, mamy coś.
Coś jeszcze się znajdzie, nie?
Coś, coś się, coś się znajdzie, coś się znajdzie na tym dyskaczu. Dobra, także mówił dla was Radek. Yeah.
E, tak, Radek dziewięćset trzydzieści. Pamiętajcie o gromowisku.
Pamiętajcie, tysiąc trzysta osób niedługo.
No właśnie.
Dobra, zwijamy się. To chyba piętnaście po dwudziestej, trzeba jeszcze już dobranocka już się skończyła. Jezu, kochany, to już, już nie to.
<laughs> No.
Także strzałeczka, trzymajcie się.
Trzymajcie się.